Zabawa z okazji Święta Pluszowego Misia w Spółdzielczym Domu Kultury została poprzedzona wystawą licznych prac plastycznych oraz informacjami związanymi z życiem i zwyczajami misiów. Wspólne świętowanie rozpoczęło się w grupie zabawowej Mama, Tata i ja. Część plastyczna polegała na przygotowaniu papierowych misiów pod czujnym okiem instruktora. Kolejno milusińscy wraz ze swoimi pluszakami wzięli udział we wspólnej zabawie tanecznej, która sprawiła uczestnikom wiele radości.
Jadą, jadą misie, hop, siup, tralala, śmieją im się pysie. A misiowa jak może, prędko szuka w komorze, plaster do rąk unosi, pięknie gości swych prosi. Jadą, jadą misie, hop, siup, tralala, śmieją im się pysie. Ha, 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 ha. Zjadły misie plastrów sześć i wołają jeszcze jeść. Zjadły misie plastrów sześć i wołają jeszcze jeść.
Podczas Święta Pluszowego Misia nie zabrakło także zabaw sprawnościowych i zdrowej rywalizacji. Na koniec zaproszeni goście usiedli do wspólnego stołu, a dzieci otrzymały słodkie co nieco. Pluszak był także głównym motywem zajęć plastycznych, podczas których dzieci skrupulatnie wykonywały powierzone im zadania. Jak się okazało, tematyka bohatera dziecięcych bajek jest niewyczerpana.
Skaczemy, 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 skaczemy i stop. Skaczemy, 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 skaczemy i stop. Skaczemy, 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 skaczemy i stop. To nasz muzyczny krok.
A co teraz robimy?
Biegniemy, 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 biegniemy i stop. Biegniemy, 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 biegniemy i stop. Biegniemy, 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 biegniemy i stop. To nasz muzyczny krok.
Ulubiona maskotka gościła także na zajęciach aktywności twórczej. Milusińscy wspólnie kolorowali farbami postaci z rodziny misiów. Jak się okazało, malowanie sprawiło dzieciom dużo radości. Miś zawitał także do grupy małego dziennikarza.